dwudziestego drugiego października Polski Trybunał Konstytucyjny stwierdził, że zabijanie dzieci w łonach matek z powodu podejrzenia ich o chorobę, wadę lub niepełnosprawność jest niezgodne z polską konstytucją. Trybunał powołał się w tym zakresie na artykuł trzydziesty ósmy Konstytucji, który mówi: Rzeczpospolita Polska zapewnia każdemu człowiekowi prawną ochronę życia. Zastanówmy się, co ten wyrok może w polskiej rzeczywistości zmienić. Co roku w Polsce zabija się z tej właśnie przesłanki eugenicznej ponad tysiąc dzieci. Z tego tysiąca dzieci ponad czterdzieści procent to są dzieci, u których podejrzewa się wystąpienie zespołu Downa albo zespołu Turnera. W ogromnej części przypadków tych chorób mamy do czynienia z sytuacją, w której ludzie po prostu mogą z taką chorobą funkcjonować. Mogą żyć, założyć rodzinę, kochać kogoś, mieć pracę, po prostu realizować się w takim zakresie, w jakim to będzie akurat możliwe. Oprócz tego mamy do czynienia z takimi, powiedzmy, jeszcze dwoma grupami. Jedna z tych grup to jest no, bardzo trudna sytuacja, czyli grupa dzieci, które prawdopodobnie nie przeżyją porodu albo umrą wkrótce po porodzie. To są śmiertelne choroby, bardzo e, daleko idące wady. No i w tym przypadku warto powiedzieć coś o tym, jak wygląda życie, być może krótkie, takiego dziecka z wadą letalną, któremu pozwolimy się urodzić, a jak wygląda jego cierpienie, jeśli poddamy je aborcji. I tutaj chciałabym zacytować um, dwie albo trzy osoby, które na temacie szczególnie dobrze się znają. Najpierw y, Tomasz Dangel, założyciel warszawskiego, warszawskiego hospicjum y, dla dzieci, specjalista medycyny paliatywnej. Tomasz Dangel mówi o dzieciach, które są poddawane aborcji z przyczyn eugenicznych.
Aborcję w Polsce przeprowadza się przez sztuczne poronienie. Dziecko, które rodzi się w ten sposób przed dwudziestym czwartym tygodniem ciąży, ma niedojrzałe płuca i z tego powodu odczuwa duszność tak długo, jak jeszcze żyje, czyli na przykład kilka godzin. Duszność jest znacznie trudniejsza do wytrzymania niż ból. W ten sposób torturuje się jeńców wojennych w celu uzyskania zeznań. Prawdopodobnie tak właśnie torturowany był ksiądz Jerzy Popiełuszko. Człowiek, który sam tego nie doświadczył, nie może sobie wyobrazić cierpienia sztucznie poronionego dziecka, które próbuje samo oddychać i się dusi. Tak właśnie wygląda rzeczywistość e, aborcji eugenicznej w Polsce. A jak wygląda sytuacja, gdyby temu dziecku pozwolić się narodzić? Wygląda to tak. Pan Tomasz Dangel mówi: pracuję jako lekarz trzydzieści osiem lat. W dziedzinie leczenia bólu u dzieci i pediatrycznej opiece paliatywnej jestem ekspertem. Nie spotkałem się jeszcze z przypadkiem pacjenta naszego hospicjum, któremu nie potrafiłbym pomóc. Doktor Dangel mówi o tym, że kiedy pozwolimy dziecku się urodzić i odejść z godnością, umrzeć w swoim czasie, kiedy uśmierzymy mu ból środkami przeciwbólowymi, to jesteśmy w stanie opanować jego cierpienie. W przypadku aborcji jest odwrotnie. Dziecko cierpi, być może jeśli przeżyje aborcję, będzie nawet kilka godzin umierało w duszności. Ale nie tylko Tomasz Dangel, który uważa, że dzieciom powinno się umożliwić odejście w godności i urodzenie, mówił o tym, że dzieci cierpią w czasie aborcji. Mówił o tym również profesor Romuald, Romuald Dębski, który tych aborcji dokonywał. Zapytany wprost o to, czy płód cierpi podczas aborcji, odpowiedział: pewnie cierpi. Im jest mniejszy, tym chyba mniej. Także osoby, które dokonują aborcji, które te dzieci zabijają, potwierdzają, że te dzieci najprawdopodobniej cierpią. Jeśli chodzi jeszcze o cierpienie kobiety, na ten temat wypowiedziała się żona profesora Dębskiego, która również zajmuje się taką opieką nad kobietami w ciąży i między innymi uczestniczy w aborcjach. Ona opowiada o tym, jak wygląda aborcja z perspektywy kobiety. To odbywa się na zwykłym oddziale ginekologii. Pacjentka jest w sali, dostaje tabletki, po których ma skurcze i roni. Za każdym razem wygląda to podobnie. Boli brzuch, jest krwawienie, trwa to czasami kilka godzin. Ona sama musi urodzić to dziecko. Kobiecie podaje się leki, po których następuje poronienie. Dziecko się rodzi drogami natury, w całości, podobnie jak podczas normalnego porodu, tylko kilkanaście tygodni wcześniej. Czy to bardziej boli? Pacjentkę boli na pewno.
Więc w przypadku aborcji mamy do czynienia oczywiście zarówno z cierpieniem zabijanego dziecka, jak i matki. No i oczywiście to zadaje kłam temu, co niektórzy mówią, że kobieta, która poddaje się aborcji, nie musi dziecka urodzić. No otóż w polskich realiach to są indukcje poronienia. To jest aborcja farmakologiczna, która doprowadza do tego, że kobieta po prostu w tym dwudziestym, dwudziestym drugim tygodniu rodzi dziecko. Rodzi martwe dziecko albo rodzi żywe dziecko, a to dziecko później się dusi. Ale mówiłam o wadach letalnych, a jest jeszcze trzecia grupa dzieci, którym dotąd odbierano życie w wyniku obowiązywania prawa o aborcji eugenicznej. Są to dzieci, które będą niepełnosprawne, które będą wymagały opieki przez całe życie, które, którym rodzice albo ich opiekunowie będą musieli poświęcać bardzo dużo czasu i będą musieli stale się nimi opiekować. No i mamy tutaj do czynienia po prostu z taką sytuacją, że wiele ludzi mówi, że tym dzieciom powinno, te dzieci powinniśmy zabić przed narodzeniem, dlatego że one będą cierpiały. A ponadto osoby, które się nimi opiekują, będą cierpiały, patrząc na cierpienie tych dzieci. No i tutaj powstaje pytanie o nasze człowieczeństwo, o nasze podejście do innych ludzi. Czy naprawdę uważamy, że dlatego, że ktoś jest niepełnosprawny, dlatego, że ktoś jest chory, dlatego, że ktoś cierpi, to powinniśmy go zabić? No bo jeśli tak uważamy, no to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zabijać ludzi, którzy ulegli ciężkim wypadkom, ludzi, którzy zapadli na ciężkie choroby, dzieciom, starszym, młodszym ludziom, zniedołężniałym, generalnie ludziom, którzy wygląda na to, że cierpią. Możemy nie pytać ich o zdanie i odebrać im życie, dlatego że ciężko jest nam patrzeć na to, jak oni cierpią i dlatego, że wydaje nam się, że ich życie jest niewarte przeżycia, jest życiem przepełnionym cierpieniem. No więc yy, w przypadku aborcji eugenicznej, której de facto Trybunał Konstytucyjny Polski zakazał, mamy do czynienia z trzema, a może nawet czterema, lepiej powiedzieć o czterech przypadkach yy, zabijanych dzieci. Po pierwsze, upośledzenia, które pozwalają żyć, jak zespół Downa czy zespół Turnera. Po drugie, o tym nie powiedziałam, fałszywe diagnozy, czyli dzieci po prostu zdrowe, które podejrzewano o chorobę, a jednak rodzą się zdrowe. Trzecia grupa, wady śmiertelne, wady letalne. I czwarta grupa, ludzie, którzy będą ciężko chorzy, ale urodzą się i będą żyli. No i te cztery grupy dotąd nie miały prawa do życia, nie miały pełnego prawa do życia, dlatego że legalne było zabicie tych ludzi przed ich urodzeniem. Dla skrócenia cierpienia, dla polepszenia losu matki, w imię humanitaryzmu albo w imię hedonizmu.
Ciężko powiedzieć, co gorsze. W każdym razie jest jeszcze kilka rzeczy, o których warto powiedzieć w kontekście tego wyroku, ponieważ po sieci, po mediach krążą rozmaite kłamstwa na temat tego wyroku. Po pierwsze, wyrok w żaden sposób nie wpływa na pozostałe przesłanki, to znaczy, że wciąż w Polsce legalna jest aborcja, jeśli dziecko poczęte zostało w wyniku czynu zabronionego i legalna jest aborcja w przypadku zagrożenia życia lub zdrowia matki. Nic się w tym zakresie nie zmieniło. Nikt nie wymaga i nie narzuca kobietom obowiązku poświęcenia swojego zdrowia i życia w zamian za życie dziecka. Co jeszcze warto powiedzieć w kontekście tego? Aha, pojawiły się również tego fake newsy mówiące o tym, że w takim razie w Polsce nie będzie już badań prenatalnych. No to jest absurdalne. To jest absurdalne, dlatego że po tym wyroku badania prenatalne będą jeszcze bardziej potrzebne i wreszcie będą potrzebne do tego, do czego zwykle służą badania lekarskie, czyli do tego, żeby człowieka leczyć, żeby poprawić jego, żeby poprawić jego zdrowie. Wreszcie teraz badania prenatalne będą służyły do tego, żeby wykryć wadę, ale nie po to, żeby człowieka zabić, tylko żeby wykryć wadę po to, żeby człowieka leczyć. Bardzo wiele spośród chorób wykrywanych w okresie prenatalnym można leczyć. I co, co gorsza, wielu tych chorób nie leczy się tylko dlatego, że dzieci się zabija, zamiast spróbować ratować ich życie. W przypadku ludzi urodzonych zawsze staramy się życie uratować, zawsze staramy się poprawić stan zdrowia, leczyć człowieka. A w przypadku nienarodzonych dzieci staramy się pozbyć problemu. Jako społeczeństwo staramy się pozbyć problemu. E, proponujemy matkom, które otrzymują diagnozę chorego dziecka, proponujemy im pozbycie się dziecka. Nie leczenie dziecka, tylko pozbycie się dziecka. Teraz, kiedy, miejmy nadzieję, aborcja eugeniczna będzie zakazana, badania prenatalne wreszcie będą służyły temu, żeby zdiagnozować i leczyć, a nie zdiagnozować i zniszczyć. Środowisko lekarskie wiąże spore nadzieje z tym. To może wpłynąć na rozwój medycyny prenatalnej, na to, że coraz więcej schorzeń będzie dało się leczyć przed narodzeniem. To chyba wszystkie najważniejsze rzeczy, które mm, trzeba było powiedzieć w kontekście tego wyroku Trybunału z dwudziestego drugiego października. Miejmy nadzieję, że polski rząd zdecyduje się jednak opublikować ten wyrok, bo w tej chwili jest taka, mamy taką sytuację, że Premier bezprawnie nie publikuje tego wyroku. Nie wiemy, co ma nadzieję w ten sposób osiągnąć, natomiast na pewno łamie prawo i na pewno ryzykuje życiem kolejnych dzieci.